Cześć, witam moich kochanych widzów. Dzisiaj obiad po taniości, jajka w sosie koperkowym. Ale zrobię to zupełnie inaczej niż pewnie znacie lub robicie na co dzień, gdzie gotujemy sos, gotujemy jajka, ziemniaki. Ja zrobię wszystko na jednej patelni, tak więc tutaj bez zbędnego brudzenia i zmywania naczyń. Zaczynam od rozpuszczenia masła i ziemniaki kroję w półplastry o grubości około pół centymetra. Pokrojone ziemniaki przekładam na patelnię i będę przesmażał około 10 minut. Chcę, żeby złapały delikatnie frytkowego posmaku. Taki aromat uwielbiam. A ja już nie tracąc czasu, jedną cebulę pokroję w kostkę i przesiekam dwa ząbki czosnku. Ziemniaki nabrały odpowiedniego aromatu i teraz dokładam cebulę z czosnkiem. I przesmażam przez 3 minuty. Ja mogę przesiekać jeden pęczek koperku. Dokładam koperek, wlewam bulion, przykrywam i gotuję do miękkości ziemniaków. Ziemniaki miękkie i teraz do śmietanki 30% dosypuję jedną łyżeczkę mąki. I dobrze rozmieszam. Ziemniaki doprawiam odrobiną soli. Tutaj oczywiście wszystko zróbcie do smaku. Pieprzu i dosypuję gałkę muszkatołową. I pozostaje to zalać śmietaną. Tutaj delikatnie, powoli wlewajmy i cały czas mieszajmy. Przykrywam i gotuję przez 3 minuty. Pozostaje dodać składnik główny, czyli jajka. Ja wbiję tutaj 3, ale wy dodajcie, ile uważacie za słuszne. Ile zjecie. A jak to robię, już Wam pokazuję. Robię wgłębienie i wbijam jajko. I już kolejne. Przykrywam i gotuję przez kilka minut. Tutaj gotujcie tak długo, w zależności jaki lubicie żółtka, bardziej czy mniej ścięte. Jajka ugotowane i w końcu mogę spróbować tego aromatycznego dania.
I już dzielę się z Wami wrażeniami smakowymi. Rewelacja. Niedrogo, smacznie i szybko. Jak dla mnie bajunia. Fantastyczne danie obiadowe. Tak więc, kochani, ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Zachęcam do wypróbowania tego prostego przepisu. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia. A ja zasiadam do stołu i zajadam. Bajunia.